There are no heroes. My name is Max.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Przede mną jak i wami następny odcinek z gry Mad Max. I mamy tu w kompendium miejsca, oczywiście nowy element, region cuchnących wzgórz. To by było na tą chwilę tyle, jeśli chodzi o kompendium. Hajcu mamy niewiele. Czy coś możemy sobie zupgrade'ować? Chyba nie. Ale za to, to nie tu, moglibyśmy sobie kupić na przykład jakiś wzór do naszej fury. Co prawda on nic nie daje, jedynie daje element taki wizerunkowy, który by sobie wziąć. Czaszkę? Weźmiemy sobie czaszkę. No i kolor. Ja wiem. Okej. I tak się prezentuje ta czacha. Spoko. Dobra. Przejdźmy teraz do mapy. My byśmy sobie mogli zrobić... O, tutaj brakuje właśnie nam jeden obóz do uzupełnienia. I ten sobie zrobimy. I tu już wtedy będzie chyba wszystko na tym terenie. Ale żeby to przyspieszyć, przeniesiemy się. Dobra. I jesteśmy blisko. Zaznaczamy. Myk. I jedziemy. Ja wiem, że to nie jest misja główna, tylko auć, tylko poboczna. Ale skoro tylko został jeden obóz, to warto go zrobić i mieć już to z głowy. A wiem też i pamiętam, bo jeden z moich widzów, jak ja rozpoczynałem tą serię, mówił mi, żebym starał się też robić, czy nagrywać właśnie bardziej Obozy, bazy. No i tak od czasu do czasu próbuję coś w tym zrobić i spełniam prośbę widza, aczkolwiek on się ostatnio nie pojawia, nie wiem czemu.
War party on the horizon.
Zresztą jak większość widzów,
Get closer!
olaliście mój kanał,
Aim up! Jumpers!
niewiele osób ogląda.
Graham crash and
Jeśli chodzi o komentarze, no też mniej się pojawiają.
Please be careful! We go in! We kill!
Co jest? A, już wiem, co się działo.
Go! Go faster! Cheer us! Cheer us all! Yeah! This won't take long! For me!
Zaraz mi zniszczą furę.
The money! Mercy blow! Grab him!
Ładnie oberwali. Dobra, spadamy, ale to nie ten kierunek. Trochę zamieszanie się porobiło.
You want to let all that scrap just drive off?
Nie z mojej winy. No i tak jak mówiłem, coraz mniej mnie oglądacie, mało ostatnio, nawet komentujecie mniej.
Watch out! Huh? We're in his line of fire!
Co jest jakimś dziwnym elementem, ponieważ zazwyczaj u mnie komentarzy było niemało. Wyświetlenia troszkę spadły, no cóż. Nie chcecie mnie oglądać, macie mnie, mój kanał głęboko w poważaniu. O akcji pięćset sub to już w ogóle totalnie nie tylko nawet nie zapomnieliście, wręcz po prostu nie pomagacie i nie chcecie pomóc. Trudno. To w ogóle po co, nie wiem, jesteście na moim kanale, nie wiem, żeby dać suba martwego i żeby sobie był? Nie, to nie dla mnie. Ja potrzebuję widzów aktywnych. Chciałbym takich, którzy uczestniczą w kanale, którzy coś robią, tak? Jak daleko ma ten zasięg koleś? No nie wierzę. Może teraz go strącimy ze snajperki.
How to get in there?
Nie wiem, czy się udało, czy nie. Chyba nie. Teraz.
That long shot will regret slinging lead at us!
Musimy szybko wysiąść, bo niestety dopadli nas. Wszystko teraz nam, a właściwie przeciwko nam się tutaj obraca. Chcieliśmy dojechać do bazy spokojnie. A tu niestety akcja za akcją, atak za atakiem.
Need to fill up on water.
Niech naprawia szybko nasz pojazd. No właśnie, no to w ogóle nie rozumiem, po co subujecie mój kanał. Dajcie sobie siana. Niech zostaną tylko ci, którzy chcą zostać, chcą uczestniczyć, pomagać, bawić się dobrze. No i doceniać to, co robię, tak? Przede wszystkim. Bo niestety większość z was, albo prawie wszyscy widzowie, subskrybenci tego nie robią. Wasza wola, wasza sprawa. Idźcie do jakichś innych kanałów, dużych youtuberów. Skoro tak postępujecie. Już nie mówiąc o tym, że coraz częściej odsubowujecie właśnie mój kanał. Najpierw na przykład jest, nie wiem, czterysta dwadzieścia sześć subów, a tydzień później nagle czterysta dwadzieścia dwa, tak, czy jeden. To po co żeście subowali? Żeby odsubować parę dni później? Bez sensu. Dobra, wróćmy do gry. Tu jest gdzieś baza. Ona raczej jest u góry. Musimy rozwalić tą wieżę. Dobra. Poszła wek. Co? A, tu uderzyłem. To może z tej broni? O, od razu jest efekt. Dobra, ryzykujemy i wjeżdżamy w ten ogień. Wiedziałem, że tak się stanie, no ale cóż. O, jest pojazd. To jest kasa. Dobra, jesteśmy w bazie. Strzępek historii jeden, insygnia, złom, zbiornik na wodę. O, to jest bardzo ważne. Czyli do bazy.
Do obozów. Element. Energii jeszcze nie biorę. Mam nadzieję, że z tą bazą pójdzie nam szybko i sprawnie. Więcej was nie było.
Watch out! Snatch the bludger!
Dzięki, stary.
Watch out! He's got a masher!
Ładnie go dobił.
Call the boys! Glorious us!
Jeb, jeb. Z noża. No musiał... A, myślałem, że przeszkodzi mi. A jednak nie. Tak się załatwia ziomów. Dobra, lecimy dalej. Złom hajc. Teraz będzie nam go dużo, bardzo dużo potrzebować. Bo policzyłem, że jeśli chcę zupgrade'ować silnik... Znowu są kolesie. Dzięki. Złamał karczycho. Wpadliśmy w furię przy okazji. To jest dobry znak. Bo od razu ich załatwiamy prawie. Yeah. Dobrze, że poczekał. I pach. Nie macie ze mną szans. No właśnie, wspomniałem o kasie, czyli złomie i o silniku. Policzyłem, że będzie mi potrzeba złomu na pełny upgrade około osiemnastu tysięcy złomu. I to tylko sam silnik. Czy go zrobimy i zbierzemy tyle hajcu? Spróbuję. Czy mi się będzie chciało? Okaże się.
A, tu nic nie było, dobra. W sumie przydałby się upgrade na maksa silnika. Byśmy mieli wtedy porządne V osiem. W sumie to weźmiemy sobie. No w razie co? Trzeba będzie załatwić teraz szybko Brzaskuna. Nie, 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 nie. O, tu u góry. Jest. Nie no, sporo was.
Get your glory! Get it! We die for you!
Grubo.
Take the oil! I'm stopping this!
Nie no, tak nie mogę dostawać za każdym razem. Dobra, oberwał z noża. Shit. Ale to jest nasz plus. Wpadnięcie w szał. No i po nich. Jak wpadamy w szał, to wtedy o, cienko ich widzę. Zbieramy złom, elementy różnego rodzaju. Jest. Część do projektu. Zbiornik na wodę. O, jest jeszcze przy okazji strzępek historii. Proszę sobie przeczytać, robiąc pauzę.
When people truly became aware, it was too late. The end was upon us.
Insygnia i złom. A głównym celem jest zniszczyć pompę ropy. Dobra. Skoro tak trzeba, to tak zrobimy. Jest. Właśnie tutaj żeśmy zostawili. Nie, tu jest. To, co chcę.
Ej. Nie udało się. Zrobiłem to lekko nieudolnie albo niepoprawnie. Lepiej brzmi. O, teraz. Zapluty głaz. Obóz wydobywczy przejęty. To, że nie mamy tutaj uzupełnionych czy celów opcjonalnych zrobionych, to ja sobie potem już to ogarnę. Najważniejsze, że jest to, żeśmy go zdobyli, przejęli. Brak zagrożenia, pięknie u Skrutusa na tym regionie. Okej. Dobra. Mapa i naszym celem konkretnym będzie, zaraz wam pokażę. Zobaczcie. Ten teren już żeśmy sobie o, oddale taki zrobili na sto procent. To znaczy tutaj, jak widzicie, jest terytorium, które włada Krwistobrody, jest dwa zagrożenia, ale tym się nie martwcie, bo najważniejszy jest właśnie też, żeby taki był kolorek. No i przy okazji fakt, tutaj jak widzicie u Jeta jest zero, to jest jeszcze również ważne. Dobra, ja tą bazę sobie zostawię na razie, a my przejdziemy do celu głównego. Tu. Okej.
<laughs> You'll never make it here. It's only for real runners.
Wyścig w Czarnym Mieście. To będzie chyba dosyć paskudny wyścig
Shakespeare worse.
i niełatwy.
Dying again.
I to będzie taki finałowy, jeśli chodzi o fabułę, bodajże.
I'm ready to race.
Excellent. Tonight we race!
It's showtime. Come on. Go. <laughs> Gastowners, wastelanders, lowly specks, and big wigs alike. Behold, what treasure is bestowed upon us from above! <laughs> Witness and tremble before the big chief! Plus a fresh and delish fixin' for our piping hot mixin'. The teasing, the pleasing, the concubine! Oh! And yet, all these riches still have but one keeper, our beloved champion, Stag Dog! But alas, a champion's fortune and his life can be fleeting. But tonight, there shall be a reckoning. For your benefit and his own. A daring warrior has issued a challenge.
Bob's in place.
He vows to snatch the crown, the car, and the concubine from our champion. I give you Lady Boy! It is time to let the people know and the blood flow!
Stank Gun. He rides big and that cart has bite.
No i mamy wyścig, nieśmiertelny wróg. Trzeba go
What we got?
Got the old Thunder Tip coon, big hunk of ammo.
pokonać przed czasem.
No mas.
No też przy okazji dojechać,
That gonna be enough?
Will be.
ale ogólnie
You just pick the targets, real boy.
rozwalić go.
Musimy ich dopaść. Najlepiej tamtego. I to ino prędko, a trasa nie jest łatwa. Sam wyścig nie jest łatwy. Ciekawe, czy za pierwszym razem mi się uda, czy nie. Musimy go ścigać, a on ucieka. Mamy sześć minut ponad. No właśnie, jak tak będziemy jeździć, to go nie dogonimy i nie pokonamy. A jeszcze nam tutaj ci przeszkadzają. Oni za wielce trudni nie są, ale zawsze to jakaś przeszkadzajka. A główny przeciwnik ucieka. Niestety. Straciliśmy minutę, a my go nawet nie dogoniliśmy. Chciałbym to zrobić tutaj od razu, ale czy nam się uda? Nie wiem. No właśnie, i przez to takie przeszkadzajki w postaci tych wrogów, to nam się może nie udać. A ja w pełni nie mam zupgrade'owanego samochodu. No i jeszcze tak jeżdżę, to już w ogóle może mi się nie udać. A mało mam energii, mój pojazd. Spróbuję raz, drugi, a jak nie, to najwyżej zrobię to poza nagraniem, bo tak czy siak widzieliście już, o co chodzi w tym wyścigu. No mówię, za słaby mam chyba trochę pojazd, w tym sensie, że nie jest taki szybki. Potrzebny jest upgrade. Pozostało trzy i pół minuty ponad.
Jedno pierdnięcie i po mnie.
He rides big, and that cart has bite.
Próbujemy jeszcze raz, ostatni.
All right, what we got?
Got the old Thundertip coon.
Mówię, uda się to fajnie, nie?
Big hunk of ammo.
To spróbujemy poza nagraniem.
No mas.
That gonna be enough?
Will be. You just pick the targets, real boy. Mines!
Musimy go ścignąć. To jest nasz cel. A jak widzicie, zasuwa.
Evade the mines! Back! Fire!
Nie możemy sobie pozwolić na błędy. A nie jest to łatwe.
Flames! He's dropping mines!
No i co się stało? Bo ja nie wiem.
Huh. He rides big, and that cart has bite.
Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!